15 lat wspólnego grania z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, kilkaset tysięcy złotych zebranych do tej pory, a w tym roku do tej sumy udało się dorzucić kolejne 80 tysięcy złotych. Gmina Bielsk po raz kolejny udowodniła, że chcieć to móc. Podczas tegorocznego finału WOŚP w Bielsku nie zabrakło różnorodnych atrakcji, koncertów i występów, a przede wszystkim uśmiechu oraz zaangażowanych osób.
Można skorzystać też z posiłków, z tych dobroci, które przygotowały koła gospodyń na dzisiejszą okazję. Jest stoisko koła gospodyń w Leszczynie Szlacheckim, koła gospodyń w Zągotach, koła gospodyń w Rudowie, ale też wystawiły się placówki z różnymi gadżetami, z różnymi rzeczami, które dzisiaj sprzedają. Chociażby Biblioteka Publiczna w Bielsku, chociażby Szkoła Podstawowa w Ciechcinie, a także Szkoła Policealna Twoja Przyszłość. Także naprawdę wiele osób dzisiaj się zaangażowało w przygotowania tego naszego wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A tak jak wcześniej wspominałam, gramy ten jeden dzień wcześniej, żeby tutaj jak najwięcej właśnie tych atrakcji można było przygotować dla naszych mieszkańców, nie tylko, bo są to też osoby spoza terenu naszej gminy i oczywiście wszystkich zachęcamy do udziału.
Na każdym stoisku czekały puszki, do których można było wrzucać pieniądze. Dużym zainteresowaniem cieszyły się również licytacje, w tym te prowadzone online.
Wiele osób do nas się odzywało, żeby podarować różnego rodzaju rzeczy, przedmioty, vouchery, atrakcje na te licytacje. I za to im jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni, że tak dużo osób chciało podarować od siebie to, co mogą podarować oczywiście, ale przede wszystkim dziękujemy również licytującym, bo to oni otwierali swoje portfele, oni aktywnie udzielali się w tych licytacjach.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Cieszymy się, że także my jako gmina możemy brać w tym udział, mówi wójt gminy Bielsk.
To jest 34. finał, a my w gminie organizujemy już ten finał po raz 15. Dlatego to jest dla nas również bardzo ważne. Oczywiście gminy cegiełka w tym wszystkim jest, bo bardzo nam zależy, żeby mieszkańcy przyszli na różnego rodzaju tutaj występy, żeby byli razem z nami, no i żeby dołożyli się do tych puszek, do których wolontariusze zbierają pieniądze. Ale to nie tylko wolontariusze, nie tylko pieniądze, bo również i licytacje, dzięki którym mamy naprawdę spore pieniądze w takim tym ogólnym gminnym budżecie. Także Oczywiście będziemy to robili już kolejny, kolejny, kolejny raz i zawsze będziemy w tym finale uczestniczyć. Liczymy, że z roku na rok ta kwota będzie się powiększała, ale nie jest to istotne. Istotne jest to, że my przystąpiliśmy do tej akcji, że wspieramy orkiestrę, że bardzo nam zależy, żeby ten sprzęt do tej diagnostyki był zakupiony, bo to chodzi o najmniejszych, o małe dzieci. Oczywiście ja nie życzę nikomu z mieszkańców gminy, żeby musiał z tego sprzętu medycznego korzystać, ale gdyby tak się stało, to być może nasze dzieci czy nasi mieszkańcy też z tego korzystają. Jest to bardzo ważne, bardzo istotne dla nas.
15. finał WOŚP w gminie Bielsk pod wieloma względami był wyjątkowy, jednak jedno pozostaje niezmienne – chęć działania zarówno wśród najmłodszych, jak i starszych mieszkańców.
Tak jak widać i tutaj dziś po sali, ale i też po mojej skromnej osobie, po raz pierwszy jako wolontariusz występuję po raz 15 w gminie, także już naprawdę te kilkanaście lat, myślę, że dosyć duży wkład, jeżeli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy przez gminę Bielsk. To jest bardzo wspaniałe w tym pomaganiu, że od najmłodszych po tych najstarszych wszyscy się angażują. Czy to w przygotowywanie różnych stoisk, tak jak tutaj mamy koła gospodyń, czy prezenty, różnego rodzaju gadżety przekazywane na licytacje. Właśnie to jest fajne, że już przez te kilka dni wcześniej, przed finałem, już możemy zbierać pieniążki, licytować i brać udział właśnie w tym wielkim wydarzeniu.
Na obecnych tego dnia czekała moc atrakcji, stoiska z pysznościami, loterie, dmuchańce i animacje dla dzieci, warsztaty, budka 360, pokazy pierwszej pomocy. Na scenie zaprezentowały się grupy taneczne i wokalne z Gminnego Ośrodka Kultury, Orkiestra OSP Bielsk, dzieci ze szkoły podstawowej w Bielsku oraz wielu artystów, w tym m.in. zespół zagraniczny z Polski.
Sporo słodkości, jest spory wybór. Fajne występy. Orkiestry w Bielsku szczególnie. No i myślę, że taka miła, fajna atmosfera.
Najfajniejszy był występ orkiestry. Bardzo fajnie się zaprezentowali i dosyć takie, można powiedzieć, długo grali.
Loteria, no. Tam wrzuciliśmy takie z 20 zł No i się wylosowało.
Jedzonko pyszne, fanty też bardzo fajne do zgarnięcia dla dzieci, także super.
Także zachęcamy do zbióreczki.
Dzieciaki się pobawią, także naprawdę super, super akcja. A przy okazji można też i dorzucić, prawda? Parę grosiaczków.
Kolejny finał WOŚP w gminie Bielsk można więc okrzyknąć sukcesem. Partnerem wydarzenia był samorząd województwa mazowieckiego, patronat medialny objęło infoPłockTV.